Słuchajcie, kochani, miło was wszystkich widzieć. Chciałbym z wami porozmawiać dzisiaj na taki bardzo ważny temat. I chcę wam powiedzieć dzisiaj, jak znaleźć szczęście. Jak znaleźć w życiu szczęście. Bo słuchajcie, wszyscy szukają szczęścia. Każdy szuka szczęścia. Słuchajcie, jakbyśmy wyszli dzisiaj na ulicę Malborka, Vancouver, gdziekolwiek jesteście i zrobilibyśmy sondaż i spytali się ludzi, słuchajcie, czego chcesz od życia? To większość ludzi odpowiedziałaby, no chcę być szczęśliwy, chcę być szczęśliwa. Nie? I oczywiście my wiemy o tym, że szczęście nie zależy od tego, <clears throat> co mamy w życiu, bo dobrze wiemy, że są ludzie, którzy mają mniej niż my, a są bardziej szczęśliwi niż my. I wiemy, że są ludzie, którzy mają więcej niż my, a są bardzo nieszczęśliwi, prawda? Widzimy celebrytów, gwiazdy srebrnego ekranu, aktorów, aktorki, którzy z jednego odwyku na drugi odwyk, z jednego małżeństwa do drugiego małżeństwa, tak, zawsze nieszczęśliwi. Wszyscy wiedzą, że pieniądze i sława szczęścia nie dają, więc jak znaleźć to szczęście? Słuchajcie, producenci, ludzie, którzy produkują wszelkiego rodzaju dobra, bardzo dobrze o tym wiedzą, że ludzie pragną szczęścia. I jesteśmy każdego dnia bombardowani reklamami. I kiedy ci producenci reklamują swoje produkty, to jak je reklamują? Kiedy reklamują ser, to nie reklamują ser, ale pokazują nam obraz szczęśliwej rodziny, która siedzi przy stole, wszyscy się kochają, wszyscy się szanują, wszyscy są tacy dla siebie bardzo mili, tak? Tego sera, o tym serze to jest bardzo mało w tej reklamie, a pokazują nam szczęście. Kup ten ser i będziesz szczęśliwy, będziesz szczęśliwa. Kup ten szampon, a będziesz najpiękniejszą, najszczęśliwszą kobietą na świecie. Jedź na tą wycieczkę, a znajdziesz szczęście, tak? Tak się reklamuje rzeczy. Nikt nie pokaże, tak na przykład jak reklamuje się piwo, nikt nie pokaże gościa leżącego w rowie, który zwymiotował, prawda? Ale co nam pokażą? Pokażą nam imprezę, piękne kobiety, przystojnych mężczyzn, wszyscy się wspaniale bawią i wszyscy są szczęśliwi, dlatego że oni wiedzą, że każdy człowiek pragnie tego uczucia, tej emocji szczęścia. Każdy z nas i każdy człowiek na tym świecie chce być szczęśliwy, prawda? I na pewno wy też chcecie być szczęśliwi. A jeżeli jesteście szczęśliwi, to chcecie być jeszcze bardziej szczęśliwi. I dzisiaj <clears throat> chcę wam powiedzieć, że jest jedna rzecz, która nic nie kosztuje, a zmienia życie na lepsze. I o tym chcę właśnie mówić. Wiecie, co to jest? To jest wdzięczność. I taki jest właśnie tytuł mojego dzisiejszego nauczania. Wdzięczne serce to szczęśliwe serce. Wiecie, na świecie to się myśli tak. Kiedy będę szczęśliwy, kiedy będę miał wszystko to, co chcę, wtedy będę wdzięczny. A Bóg uczy nas nie. Bądź wdzięczny, a będziesz szczęśliwy. Amen?
Wdzięczność to nastawienie serca. I Słowo Boże mówi nam tak, w Kolosan 2:7. Niech przepełnia was wdzięczność. To mi się podoba. Nie tylko niech wypełnia was, ale niech przepełnia nas, tak? Jezus powiedział, z obfitości serca mówią usta, żeby się z nas wylowała wdzięczność. Nie narzekanie, ale wdzięczność. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, wdzięczność nic nie kosztuje, a zmienia wszystko na lepsze. I tu przypomina mi się świadectwo <clears throat> pewnej kobiety, która była żoną chrześcijańskiego biznesmena, mieli wszystko, byli bogaci. A jednak pewnego dnia padła na swoje kolana przed Bogiem i powiedziała: Panie, co mam zrobić, bo już nie kocham swojego męża. I tak gorąco się modliła do Pana i Pan jej powiedział, przemówił do jej serca i powiedział jej tak: zrób listę tych rzeczy, które ci się podobają w twoim mężu. I każdego dnia czytaj ją na głos i dziękuj mi za te rzeczy. I wiecie, i ona to zrobiła. Zrobiła sobie listę tych rzeczy, które jej się podobają w jej mężu. I każdego dnia brała tą listę, czytała na głos i mówiła: dziękuję ci, Panie, za to, że mój mąż jest taki i taki i taki. I po pewnym czasie wiecie, co się stało? Sama powiedziała, zakochała się na nowo w swoim mężu. Wiecie dlaczego? Dlatego, że przez pewien okres czasu przestała patrzeć, fokusować, to jest takie fajne nowe polskie słowo, fokusować się na tym, co jest negatywne i zaczęła patrzeć na to, co jest pozytywne. I taka prosta zmiana, wiecie, każdego dnia podejmujemy decyzję, na czym się koncentrujemy. Możemy się koncentrować na tym, co jest, czego nam brak, co byśmy chcieli, a czego nie mamy, na tym, czego jeszcze nie otrzymaliśmy od Boga, albo możemy się koncentrować na tym, co Bóg już zrobił w naszym życiu. Słuchajcie, tak łatwo, tak łatwo jest zapomnieć o Bożej dobroci w naszym życiu. I nawet psalmista Dawid w psalmie 103, wszyscy znamy, wszyscy cytujemy ten wers, mówi: błogosław duszo moja Panu i wszystko to, co we mnie, imieniu Jego świętemu, i nie zapominaj wszystkich Jego błogosławieństw. Dlaczego? Dlatego, że każdy ma tendencję do tego, żeby zapomnieć, żeby zapominać. A pamiętacie, kiedy się na nowo narodziliście? Pamiętacie te pierwsze dni, tej pierwszej miłości, kiedy człowiek chodził, świat wyglądał inaczej, kolory wyglądały inaczej, kwiaty wyglądały inaczej, wszystko wyglądało inaczej, dlatego, że byliśmy tacy przepełnieni wdzięcznością za to, że nasze grzechy są przebaczone, że jesteśmy zbawieni, że Bóg ma dla nas miejsce w niebie i wszystko, cały świat wyglądał inaczej. A potem, no już zaczęliśmy się przyzwyczajać do tego i przyzwyczajać do tego i przyzwyczajać do tego. To tak spowszedniało nam, prawda? I wielu chrześcijan niestety jest wypełnionych nie wdzięcznością, ale depresją, Smutkiem. I to nie jest dobre świadectwo i tak nie powinno być. Chrześcijanin nigdy nie powinien być w depresji. Pamiętacie kiedyś, ci, którzy mnie znają tutaj z Vancouver, pamiętacie, kiedyś głosiłem na taki temat, jak zmienić swoje, jeżeli chcesz zmienić to, jak się czujesz, otwórz swoje usta. Najszybszą metodą, żeby zmienić swoje uczucie, jest po prostu otworzyć usta i zacząć dziękować Bogu za Jego błogosławieństwa. I to jest wspaniałe. Nie wiem, Słowo Boże mówi, żebyśmy byli pełni, przepełnieni wdzięcznością, pełni Jego ducha, pełni wiary. <clears throat> Tak nas Bóg stworzył, że możemy być czegoś pełni. Ja przyznam się, że nie rozumiem tego zupełnie, jak to działa, jak nasze serce, w jaki sposób serce się nasze napełnia i ile może wejść do naszego serca. Nie rozumiem tego, ale wiem, że tak jest. Że kiedy patrzymy na coś, że kiedy słuchamy czegoś, kiedy myślimy o czymś, nasze serce, kiedy koncentruje się na jakiejś rzeczy, wypełnia się tym. Dlatego mamy być pełni wiary, a nie pełni narzekania. Pełni wdzięczności, a nie pełni niewdzięczności. Pełni Ducha Świętego, a nie pełni rzeczy tego świata. I to jest tak bardzo ważne, żebyśmy byli przepełnieni wdzięcznością. Nie tylko kiedy spożywamy nasze posiłki, wtedy dziękujemy naszemu Panu za to jedzenie, które mamy, ale we wszystkim. Słuchajcie, Słowo Boże mówi w Kolosan 3,17, a wszystko, co czynicie, w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu i Ojcu przez Niego. Jeszcze raz, słuchajcie, wdzięczność nic nie kosztuje, a zmienia życie na lepsze. Dietrich Bonhoeffer, nie wiem, czy wielu z was pewnie wie, kim był Dietrich Bonhoeffer. Słynny niemiecki pastor, który miał odwagę, żeby przeciwstawić się Hitlerowi i krytykować go. On napisał takie piękne słowa. W zwykłym życiu prawie nie zdajemy sobie sprawy, że otrzymujemy znacznie więcej niż dajemy i że tylko dzięki wdzięczności życie staje się bogate. I to napisał człowiek, który zapłacił za tą właśnie swoją krytykę, zapłacił najwyższą cenę. Został zamordowany przez Hitlera. Jego życie nie było łatwym życiem, ale jednak napisał te piękne słowa, że to dzięki wdzięczności nasze życie staje się bogatym. Niezależnie od tego, gdzie żyjemy, tak jak powiedziałem, że są ludzie, którzy mają mniej niż my, a są bardziej szczęśliwi niż my. Dzięki wdzięczności nasze życie staje się bogate.
Gdzie ja jednym, chyba moim ulubionym świętem jest Dzień Dziękczynienia tutaj w Kanadzie. Może dlatego, że w Polsce nigdy czegoś takiego nie było, ale bardzo mi się podoba to święto. To jest bardzo Boże święto, kiedy wszyscy nagle zatrzymują się na moment i dziękują Bogu i zdają sobie sprawę z tego, jak bardzo ten kraj jest przez Boga błogosławiony. Niestety trwa to tylko moment i nieczęsto jest to, naprawdę wypływa to z serca, bo pamiętajmy, że można dziękować, a w sercu nie być wdzięcznym, prawda? Dlatego mówię dzisiaj o wdzięczności. Można komuś, ktoś ci da coś i możesz powiedzieć, no dzięki, a w sercu nie być wdzięcznym. Możesz Bogu dziękować. O, ktoś powie, podnieśmy ręce, oddajmy Bogu chwałę, podziękujmy Bogu. Podziękować, a dziękuję ci Boże, ale w sercu nie ma tej wdzięczności. Wdzięczność to więcej niż tylko słowa. I wdzięczność jest tak bardzo ważna. Obchodziliśmy ostatnio tutaj w Kanadzie Dzień Kanady. I wszyscy jesteśmy błogosławieni tutaj, że mieszkamy w tym kraju i wiecie, ale denerwuje mnie to, że wielu chrześcijan, których znam, tak obgaduje naszego premiera i tak często wyraża się w sposób krytyczny, mówiąc o naszym kraju, o tym, co Bóg nam tutaj dał. I oczywiście nie musimy się zgadzać z tym, co robią politycy tutejsi, ale musimy być wdzięczni w naszych modlitwach. Słuchajcie, przeczytam wam werset z 1 Tymoteusza 2, 1, 3. Jest napisane tak, Paweł pisze: przede wszystkim więc zachęcam, aby zanosić błagania, modlitwy, prośby wstawiennicze i podziękowania za wszystkich ludzi, za królów oraz wszystkich na wysokich stanowiskach. Co to znaczy, że my mamy dziękować za naszego premiera? Czy my mamy dziękować za naszego szefa? Czy dzieci mają dziękować za swoich rodziców? Czy my mamy za siebie dziękować? Tak. Chciałbym, żebyście, kiedy czytacie Nowy Testament, zwróćcie uwagę, ile razy Paweł pisał, kiedy pamiętam o was w moich modlitwach, dziękuję za was. Ile razy Paweł łączył modlitwę wstawienniczą z dziękczynieniem. A często jest tak, że my, kiedy my się modlimy o kogoś, tak jak o naszego premiera, to modlimy się, no Boże, zmień go, zmień go, nie? Rzadko dziękujemy za niego, bo przecież mogło być gorzej, moglibyśmy mieć kogoś takiego jak Putin, nie? Albo na przykład, kiedy żony modlą się o swoich mężów, to zawsze modlą się tak: o Boże, Ty widzisz, jaki ten mąż jest straszny, Ty go zmień, kiedy Ty go zmienisz, tak? Albo mężowie, kiedy się modlą swoje żony, Boże, zmień tą kobietę, zmień, jak długo jeszcze będziesz patrzył na to, co ona robi, nie? A Słowo Boże nas naucza, że kiedy przychodzimy i wstawiamy się za kogoś, to zanim zaczniemy wołać i prosić, Podziękujmy, tak? Bo jest wiele osób, którzy by chcieli mieć męża albo żonę, a ich nie mają. Jest wielu ludzi, którzy chcieliby mieć dzieci, a ich nie mają. Jest wielu ludzi, którzy chcieliby mieć takiego premiera jak my, a mają gorszego. Słowo Boże mówi nam, żebyśmy dziękowali. Dziękowali we wszystkim i za wszystko, nie w modlitwach wstawienniczych. Nie tylko, słuchajcie, jak bardzo ważne jest dziękczynienie nie tylko w modlitwach wstawienniczych, ale w modlitwach na przykład petycji, prawda? Słuchajcie, Filipian 4:6 mówi nam: przestańcie martwić się o cokolwiek. Gdy się modlicie i prosicie z wdzięcznością, przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. Inne tłumaczenie mówi: z dziękczynieniem przedstawiajcie swoje potrzeby Bogu. Kiedy modlimy się o coś, bardzo ważne jest to, żeby dodać i dołączyć do tego dziękczynienie naszego serca. Wiecie, wszyscy wołamy do Boga, wszyscy prosimy o coś, ale Słowo Boże naucza nas na przykład w Marka 11:24, że kiedy prosimy o coś, musimy wierzyć, że otrzymujemy to, o co prosimy. W pierwszym liście świętego Jana, w 5 rozdziale jest napisane, że kiedy taka jest nasza ufność przed Bogiem, że kiedy prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeżeli wiemy, że wysłuchuje nas, wiemy, że już otrzymaliśmy od Niego to, o co prosiliśmy. I dlatego tak bardzo jest ważne, że kiedy prosimy o coś, żebyśmy zaczęli dziękować. Nie tylko zawsze błagać, błagać, prosić, prosić, ale Bogu oddawać chwałę i Bogu dziękować. Wiecie, słyszałem kiedyś świadectwo takiej misjonarki, która zachorowała bardzo ciężko i bardzo gorąco się modliła do Boga o swoje uzdrowienie. I tego uzdrowienia nie było, to uzdrowienie nie przychodziło. Ale modliła się tak żarliwie i w pewnym momencie Bóg dał jej objawienie. Bóg pokazał jej wizję takiej wagi. Po jednej stronie był kosz pełen jej modlitw i ta waga była przeważona na jedną stronę. A na drugiej stronie w powietrzu był kosz. Na drugiej stronie tej wagi był kosz, a na tym koszu było napisane uwielbienie, dziękczynienie. I usłyszała taki głos od Pana: kiedy ten kosz dziękczynienia, uwielbienia przeważy ten drugi kosz twoich modlitw, będziesz uzdrowiona. I tak się stało. Zaczęła wielbić Boga, zaczęła Mu dziękować, zaczęła Go chwalić i została uzdrowiona. I czasami Czasami nie otrzymujemy dlatego, że brak w naszych modlitwach jest dziękczynienia i uwielbienia. I to jest takie ważne. Także, żeby wam pokazać, jak bardzo ważne jest też dziękczynienie w naszych modlitwach, chciałbym wam pokazać 1 Koryntian 14:16. Słuchajcie, mowa tutaj o mówieniu językami. Czy wiecie, że kiedy modlimy się na językach, że bardzo często po prostu dziękujemy Bogu? Wiemy, Słowo Boże nam mówi, że kiedy modlimy się na językach, prosimy, modlimy się według doskonałej woli Bożej, modlimy się o rzeczy ukryte, ale w tym wersecie posłuchajcie, Paweł mówi tak: jeśli bowiem będziesz błogosławił duchem, czyli na językach, jakże ktoś spośród nieuczonych na twoje dziękczynienie odpowie amen, skoro nie rozumie, co mówisz. Ty wprawdzie dobrze dziękujesz, ale drugi się nie buduje. Jakże ważne jest dziękczynienie. Jest tak ważne, że nawet kiedy modlimy się na językach, nasz duch dziękuje Bogu. To jest wspaniałe, nie? To jest wspaniałe. Słowo Boże mówi w Psalmie 100: wejdźmy przed Jego oblicze z dziękczynieniem, nie z narzekaniem. Zbyt często ludzie przychodzą przed Boże oblicze i od razu: Boże, potrzebuję tego, Boże, potrzebuję tego, zrób dla mnie to, zrób dla mnie tamto. A Słowo Boże mówi: wejdźcie <clears throat> przed Jego oblicze z dziękczynieniem, w przedsionki Jego z pieśnią chwały. Słuchajcie, żyjemy o tym pokoleniu, w którym żyjemy. Mówi się, że jest to pokolenie, które uważa, że im się wszystko należy. Tak? Tak się opisuje, określa to młode pokolenie, które teraz wyrasta. Pokolenie, które uważa, że wszystko im się należy. I tak w drugim Tymoteusza Paweł, mówiąc o czasach ostatecznych, posłuchajcie, powiedział tak, że w czasach ostatecznych ludzie będą samolubni, rozkochani w pieniądzu, chełpliwi, wyniośli, bluźnierczy, nieposłuszni rodzicom i niewdzięczni. Jedna z charakterystyk ludzi czasów ostatecznych jest to, że będą niewdzięczni. I ludzie są niewdzięczni. Ludzie uważają, że wszystko im się należy. Pokora jest tak bardzo ważna dla Boga. A językiem pokory jest dziękczynienie, językiem pokory jest uwielbienie. Człowiek pełen pychy nie będzie dziękował Bogu, dlatego, że uważa, w głębi serca uważa, że zasłużył sobie na to.
I czasami ja w moim życiu, kiedy patrzę na mój duchowy wzrost, czy na moje duchowe życie, dla mnie takim termometrem mojego duchowego stanu jest uwielbienie i dziękczynienie. Kiedy patrzę na siebie i widzę, że na moich ustach jest mniej dziękczynienia, mniej uwielbienia, to zaczynam się zastanawiać, gdzie jestem duchowo, że muszę się zbliżyć do Boga. Dlatego, że kiedy jesteśmy blisko Boga, kiedy chodzimy z Nim naprawdę blisko, to jesteśmy pełni wdzięczności, pełni uwielbienia. <clears throat> Słuchajcie, tak jak powiedziałem, dookoła nas ludzie są tak bardzo niewdzięczni. A chrześcijanie, my, chrześcijanie, powinniśmy być najbardziej wdzięcznymi ludźmi w Kanadzie czy w Polsce. Najbardziej wdzięcznymi ludźmi. I chciałbym wam też dać takie wyzwanie. Taki po angielsku, taki Thanksgiving Challenge, takie wyzwanie, że następnym razem, kiedy będziecie się czuć może troszeczkę przygnębieni lub troszeczkę zdołowani, żebyście od samego ranka zaczęli Bogu dziękować we wszystkim. Nie za wszystko, bo są rzeczy, które są... Nie wszystko pochodzi od Boga, ale we wszystkim, w każdym sytuacji. Żebyście zaczęli dziękować Bogu. Zaczęli dziękować Bogu za to, co zrobił dla was w przeszłości. I zobaczycie, że wasze nastawienie, wasze uczucia się zmienią. Wiecie, to nie jest bardzo głębokie nauczanie dzisiaj, bo wszyscy z nas, my to słyszeliśmy i my o tym bardzo dobrze wiemy. Ale problem jest z tym, że czasami zapominamy, albo czasami nie jesteśmy tak bardzo gorliwi w naszym uwielbieniu, w naszym dziękczynieniu. I chcę was zachęcić właśnie szczególnie w tych czasach, w tych momentach naszego życia, kiedy, wiecie, łatwo dziękować Bogu, kiedy wszystko idzie dobrze. Łatwo dziękować Bogu, kiedy Bóg odpowie na nasze modlitwy. Łatwo dziękować Bogu, kiedy mamy pełne zaopatrzenie i wszystko dookoła nas idzie tak, jakbyśmy chcieli. Ale ciężej jest dziękować, kiedy mamy problemy, kiedy jest choroba w naszym życiu, kiedy przechodzimy przez trudne i ciężkie sytuacje. Dlatego moim wyzwaniem dla was jest to: kultywujcie dziękczynienie w swoim życiu. Kultywujcie, dlatego że jest to nawyk. Jest to nawyk, słuchajcie, narzekanie jest nawykiem. Nikt się nie budzi pewnego dnia i nie wstaje z łóżka i powie, że od dzisiejszego dnia będę zrzędą. Prawda? To jest nawyk, który rośnie w człowieku. Powoli, tak? Coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, aż taka osoba staje się normalnie zrzędą.
I ja chcę w swoim życiu i zachęcam was także, żebyście w swoim życiu kultywowali nawyk nie tylko dziękowania, bo można dziękować, a nie być wdzięcznym, ale nawyk wdzięczności. Wdzięczności za swojego męża, wdzięczności za swoją żonę, wdzięczności za swoje dzieci i wdzięczności za ten kraj, w którym żyjemy, chociaż to się wielu ludziom nie podoba. Amen. I niech was Bóg błogosławi. Amen.